Witaj w Goodloading. Ta instrukcja pokaże Ci, jak oszczędzać czas i skutecznie planować załadunek z Goodloading. Część opcji jest niedostępna w wersji darmowej, ale większość funkcji możesz już teraz testować. Projekt możesz stworzyć na podstawie danych ze swojej bazy lub wgrać je za pomocą pliku CSV Excel. Pierwszym krokiem jest dodanie przestrzeni ładunkowej. W aplikacji dostępne są naczepy, kontenery morskie i lotnicze oraz palety. Wymiary przestrzeni możesz wpisać samodzielnie lub wybrać z listy dostępnej w aplikacji. Następnie do przestrzeni dodaj swoje ładunki. Mogą to być kształty sześcienne lub owalne. Podczas dodawania ładunków możliwe jest wskazanie liczby pięter. Możesz wskazać liczbę pięter dla grupy tych samych palet. Co ważne, po wskazaniu liczby pięter tylko ładunki z tej samej grupy będą mogły się piętrować. Jeśli chcesz, aby znalazły się na nich inne ładunki, po prostu zaznacz piętrowanie bez określania liczby pięter. Ograniczenie piętrowania możesz zmienić, wskazując maksymalną wagę lub określając, na którym ładunku ma stać ten dodawany. Dodatkowo Goodloading umożliwia stawianie większych ładunków na mniejszych dzięki funkcji zmniejszania punktu podparcia. Jeśli ładunku nie można obracać lub można tylko w szczególny sposób, zaznacz odpowiednią opcję. Po wprowadzeniu wszystkich danych, planer układa załadunek w prosty sposób, uwzględniając kolejność dodawania ładunków. Możesz to zmienić na kilka sposobów. Przesuń ładunek lub ich grupę na liście. Przesuń ręcznie, także pod dowolnym kątem lub wybierz inny algorytm. Prosty algorytm, jak jego nazwa wskazuje, obejmuje proste rozwiązania. Bardziej skomplikowane projekty, zawierające np. rozbudowane piętrowanie, od razu go wyłączą. Najlepsze efekty da Ci algorytm optymalizujący. Jego zadaniem jest jak największa oszczędność miejsca, więc nie będzie brał pod uwagę kolejności ładowania. Jeśli chcesz sprawdzić, czy Twoje zlecenie zmieści się na inną, mniejszą lub większą przestrzeń ładunkową, nie musisz zaczynać od początku. Goodloading oferuje opcję rekomendacji przestrzeni ładunkowych. Aplikacja sprawdzi, czy w Twojej bazie zapisanych pojazdów lub kontenerów znajdują się inne, które zmieszczą dodane towary. A co w przypadku, gdy Twoje zlecenie obejmuje więcej punktów rozładunku? Żaden problem. Dodaj listę multistopów, a Goodloading zoptymalizuje kolejność ułożenia.
Wszystkie te funkcje możesz przetestować przez 7 dni w wersji Pro. Sprawdź cennik, opłata jest symboliczna. Co 2 tygodnie dodajemy nowe funkcje i usprawnienia bez dodatkowych opłat. Chętnie słuchamy opinii i wprowadzamy zmiany według potrzeb użytkowników. Wszystko znajdziesz w naszej instrukcji. Jeśli potrzebujesz dodatkowych informacji, skontaktuj się z nami. Życzymy udanego planowania.